A dzisiaj kolejna ciekawostka w moich testach, czyli samochód Skyworth. Skyworth albo Skywell. Zaraz Wam wytłumaczę, na czym polega ta różnica. To jest znowu samochód chiński. Chiński projekt. To jakiś mamy kod przetestuj mnie, więc jeśli chcecie przetestować, to możecie sobie ten kod zeskanować. Jak spojrzymy sobie teraz na klapę z tyłu, to tu jest napisane Skywell. Natomiast to auto formalnie nazywa się Skyworth K. A wcześniej nazywało się Skyworth ET5, czyli troszkę tutaj jak jakiś rebranding przechodziło. I to jest chiński producent, który jest relatywnie nowy. Powstała firma w 2000 roku i na początku nazywała się Nanjing Dragon Bus, czyli jak nazwa wskazuje, produkowała samochody dostawcze, ale od niedawna produkuje również samochody osobowe i to oczywiście, jak w moim przypadku, jest samochód elektryczny. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda w środku, to cudo. To jest, tak jak widać tutaj z boku, taki relatywnie nieduży SUV. Zajrzymy sobie do środka. A w środku, jak to w chińskich samochodach, naprawdę całkiem nieźle. Zobaczcie, tu jest napisane Skywell, a nie Skyworth. Mamy cyfrowy zegar, tutaj mamy też taki ekran. I teraz od razu sięgnę po kluczyk do kieszeni. To jest do niego kluczyk. Kluczyk taki w ogóle futurystyczny, całkiem fajny. Tu też jest napisane Skywell, a nie Skyworth. Dobra. I teraz odpalimy sobie to auto. Czyli mamy guziczek. Cyk. Tu się już jakiś obraz odpalił. Tak wygląda ten główny kokpit. Tylko muszę złapać na niego ostrość. Mam teraz 84% akumulatora. Przebieg akurat tego egzemplarza to jest 18 tysięcy kilometrów, więc już trochę tutaj zjeździł ten samochód. Tu mamy ekran. Ja jeszcze się tym samochodem nie bawiłem, bo dosłownie go pół godziny temu odebrałem, więc jeszcze nie za wiele wiem na temat tego auta. Ale jak spojrzycie sobie tutaj do środka, no to jest tutaj trochę taka mieszanina Mercedesa, Forda, tutaj to pokrętło do zmiany biegów, jest jak w Fordzie. Tutaj mamy znowu Mercedesa. <laughs> Tam na dole mamy taką półkę do ładowania i ten pendrive, który jest, czy ten dongiel, który jest włożony, to jest prawdopodobnie Android Auto, bo on ma tutaj Android Auto. Gdzieś on tutaj był, jeszcze nie wiem. Tu mamy Navi, ale Navi jest takie śmieszne, bo jak odpalamy sobie Navi, to odpala nam się TurboDog 9 <laughs> i nawigacji akurat tutaj nie ma. Więc jeszcze na pewno ten system tutaj wymaga jakiejś aktualizacji, bo nie jest jeszcze w pełni oczywiście przystosowany do naszych polskich warunków. Ale ponownie, tak jak już Wam wcześniej pokazywałem samochody chińskie, te pojazdy wymagają po prostu pewnej adaptacji do naszych tutaj warunków. Dobra, wyłączę to auto, jeszcze zajrzymy sobie do tyłu tego samochodu. Tutaj głośniczki, klamka, w ogóle, nie no, w ogóle elegancko. Tutaj jest jakieś takie drewno i to chyba nawet prawdziwe. Tutaj też mamy drewno. Tutaj jest taka maska przeszyta nicią, ale to jest takie gumowe, to nie jest skóra. Okej.
Od razu zajrzymy sobie do tyłu tego samochodu. No i z tyłu, popatrzcie, jak mam teraz fotel ustawiony pod siebie, mamy 1,80 m i tutaj jest miejsca dużo z tyłu. Jak wsiadam, o, nawet bardzo dużo, powiem Wam. Naprawdę fajnie. Płaska podłoga oczywiście. Gniazdko 230 V. Nie wiem, jak się otwiera. Ach, nie poradzę sobie? O, poradzę sobie. I to takie uniwersalne, czyli i europejskie, i może tutaj jakieś, widzę, amerykańskie i brytyjskie pewnie podłączyć. Brytyjskie nie, nie podłączymy brytyjskiego. I mamy USB typu A jeszcze z tyłu. Szkoda, że nie USB typu C. O, to jest też taki fajny patent, że jeżeli na przykład siedzimy sobie po prawej stronie na miejscu pasażera, a ten fotel jest odsunięty, to możemy sobie nacisnąć guzik i przesuwa nam się cały fotel. Czyli możemy jako pasażer przesunąć sobie fotel pasażera z przodu i zrobić sobie tutaj dużo więcej miejsca z tyłu w tym samochodzie. Więc to jest akurat dość rzadko spotykane rozwiązanie. Teraz ponownie zobaczymy tył tego auta. Otwieram nogą i co? O, już działa. Tu jest bagażnik. Parametrów nie pamiętam. Jak odbierałem to auto, to tutaj Adrian, który mi to auto wydawał, mi opowiadał, jakie są parametry, ale ich nie zapamiętałem. Przyznam bez bicia. 400 coś tam chyba litrów, ale nie chcę oszukiwać. Dobrze, zamykam. Tak wygląda prawa strona tego samochodu. Nie no, wygląda całkiem fajnie to auto. Tak więc, tak jak powiedziałem, dopiero go odebrałem. Zaczynam teraz testy tego samochodu. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, <laughs> co tutaj ciekawego można sprawdzić w tym samochodzie. Oczywiście nie niszcząc tego samochodu, podkreślam, bo wiem, że macie tego typu czasem pomysły, różne dziwne. Jakieś drifty albo na przykład próby spalenia takiego samochodu. Nie, takich testów nie robię, ale wszystko inne mogę tutaj dla Was sprawdzić. Na pewno oczywiście będzie mnie interesowało to, jak to działają multimedia w tym samochodzie. Jak działa Android Auto i jak działają te multimedia, które są zaszyte w tym konkretnym egzemplarzu. Więc zaczynam testy Skyworth K dzisiaj, od dzisiaj kilka dni najbliższe będę jeździł tego typu samochodem.